Witam Państwa serdecznie na polu Świętokrzyskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Modliszewicach. Jak może Państwo we wcześniejszych materiałach wideo oglądali, przedstawialiśmy w nich prace doświadczalne na naszym polu, ale również i prace demonstracyjne, uprawy łanowe. Chcielibyśmy tutaj w tym materiale podsumować te wszystkie prace, przekazać Państwu efekty, wyniki tych prac. Chciałbym tu podkreślić, że również w tym roku głównym tutaj reżyserem, aktorem e, tutaj tych wszystkich upraw była pogoda i na naszym polu też ona tutaj przyczyniła się do zarówno korzystnych tutaj zmian, jak i niekorzystnych. Począwszy od okresu wiosne, wiosennego, który okazał się no niestety bardzo zimny. Co prawda tutaj mieliśmy pod dostatkiem wody tej wiosny w przeciwieństwie do zeszłorocznej. Ta wiosna okazała się no, z dobrym zaopatrzeniem w wodę, natomiast niestety okazała się chłodna. W efekcie okazało się, że wegetacja, wegetacja była opóźniona, nawet niektórzy specjaliści szacują do trzech tygodni. Co z tym się związało? Okazało się, że zboża weszły zbyt późno w okres kłoszenia i akurat trafiły no niestety w taki okres posuchy w czerwcu i miało to wpływ na spadek plonu zbóż, szczególnie jarych. Druga dekada czerwca była, było zbyt mało wody, był niedostatek wody, co, co się przełożyło właśnie na słabe plonowanie, szczególnie roślin jarych. Natomiast oziminy bardziej tutaj sobie poradziły, bo, bo już były bardziej zaawansowane w kłoszeniu, w tworzeniu ziarna. Co dalej się działo? No, druga dekada czerwca to również przyszły właśnie po tym, po tej okresie suszy gwałtowne burze, wręcz nawałnice i, i tutaj powiem tylko, że w naszym województwie przeszły tak gwałtowne burze, że niektóre upra- uprawy, zwłaszcza tutaj w powiecie pińczowskim czy kazimierskim, były całkowicie zniszczone. Po takim, po takim okresie gwałtownych burz oczywiście rolnicy już z niepokojem patrzyli na żniwa, na okres żniwny i okazali, okazało się, że ten niepokój był uzasadniony, ponieważ no, nie dość, że, że opady nie ustały, to cały, można powiedzieć, koniec lipca, a także cały sierpień, no niestety trwały, można powiedzieć, bez przerwy opady. No, można powiedzieć, że żniwa w tej chwili są na ukończeniu, no ale mamy już teraz praktycznie koniec sierpnia, gdzie po wcześniejszych latach, no dziesiąty sierpień można było po, y, mówić, że żniwa się kończą, tak teraz praktycznie do końca sierpnia będą trwały.
I myślę, że jeszcze nie wszystkie plantacje będą zebrane. Aura, która panowała podczas żniw, czyli te y, ciągłe, ciągłe opady deszczu, no spowodowały to, że y, no niestety, zwłaszcza pszenżyto ozime, ziarno pszenżyta pokiełkowało już w kłosach, no i jego y, y, jakość bardzo spadła, ale również niektóre pszenice również pokiełkowały, a takie kiełkowanie pszenic to od, y, można powiedzieć od razu dyskwalifikuje je z, ze względu na jakość, nie nadają się do wypieku chleba, w zasadzie tylko y, ich przeznaczenie może być paszowe. Y, tutaj jeszcze y, krótko w jednym zdaniu porównanie do zeszłego roku. Y, w zasadzie, mimo że właśnie były różne te czynniki, które były korzystne, jak i niekorzystne dla plonowania roślin, to okazuje się, że plony roślin były bardzo podobne na poziomie zeszłego roku. Jeśli chodzi tutaj o plonowanie y, doświadczeń, to tutaj w pierwszej kolejności chciałbym przetoczyć y, plony y, y, z pszenicą ozimą. Mieliśmy tutaj trzydzieści odmian i można powiedzieć, że średnia, średnia z tych wszystkich e, odmian plonowała, czyli nazywamy to często wzorcem, na poziomie gdzieś dziewięciu ton. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o wyróżniające się odmiany, to trzeba tutaj wymienić taką odmianę, formację, Komandor, Tytanikę, czy wreszcie Linusa, która no, plonowała na poziomie dziewięćdziesięciu siedmiu decyton, czyli to jest bardzo dobry plon. No i tutaj, o, szczególnie bym tutaj podkreślił Admont, bo ponad dziesięć ton, Bosporus też ponad dziesięć ton plonowała, L G Ceramic dziesięć ton, pszenica Opoka też dziesięć ton, czyli widzimy, że tutaj zakres plonowania był w zasadzie, można powiedzieć, na tym poziomie A dwa, bo o tym mówię, o tym intensywniejszym poziomie, wahał się w granicach od osiemdziesięciu, tak ośmiu decyton, no do stu decyton, czyli można powiedzieć, że plony w doświadczeniach no, wyszły całkiem nieźle. Następnym doświadczeniem, które tutaj żeśmy zrealizowali, było doświadczenie z pszenżytem ozimym. Mieliśmy tu osiemnaście odmian tego pszenżyta i też tutaj plonowanie to jest zakres, mówię tu też o poziomie A dwa, to jest od osiemdziesięciu pięciu decyton do, do nawet dziewięćdziesięciu siedmiu decyton. Czyli widzimy, że jednak rozpiętość jest, są różnice w plonowaniu, chociaż trzeba przyznać, że średnia tego plonowania jest bardzo dobra i tutaj mogę wyróżnić, że na, Rekordową na naszym polu akurat odmianą okazała się odmiana S, S U Liborius, która plonowała na poziomie, na poziomie A dwa w granicach dziewięćdziesięciu siedmiu decyton. Również taką wyróżniającą się odmianą była odmiana Carmelo, dziewięćdziesiąt cztery decytony. Odmiana Tadeusz okazała się też e, bardzo dobra na poziomie A dwa, co, czego nie pokazywała, okazuje się, w ubiegłych latach i był, był to plon prawie dziewięćdziesiąt pięć decyton. Także te odmiany się tutaj szczególnie w tym roku wyróżniły. No i tutaj, a no tutaj ze starszych odmian może jeszcze przytoczę, bo ona jest na liście zalecanych od, od wielu lat i ciągle widzimy w plonowaniu dorówna nowym odmianom. Jest to odmiana Borownik, odmiana, która jest zalecana szczególnie na słabsze gleby, chociaż ta najnowsza odmiana Liborius też doskonale nadaje się na lżejsze gleby. No i jak widzimy, wykazała się tu rekordowym plonowaniem. I tutaj bardzo ciekawe porównanie wypadło pszenicy ozimej, o której już powiedziałem, w stosunku do pszenicy jarej, bo ja zawsze w wielu tutaj spotkaniach z rolnikami podkreślam, że generalnie taką królową upraw zbożowych jest pszenica ozima i ona z definicji zawsze lepiej plonuje. I ten rok szczególnie to pokazał. I to, co mówiłem wcześniej o pogodzie, że właśnie to opóźnienie wegetacji i to wejście roślin jarych akurat z kłoszeniem w tą fazę posuchy, no spowodowało to, że plonowanie tej pszenicy jarej jest dużo niższe i tutaj w doświadczeniu te plony, tak jak mówiłem, w pszenicy to było to y, powiedzmy poziom średni dziewięć ton. Także tutaj w pszenicy jarej mówimy o plonie siedmiu, siedmiu i pół tony, prawda, średni, czyli widzimy, że dwie do dwóch i pół ton okazało się średni plon pszenicy jarej niższy od ozimej, czyli jest to sporo. Ale tutaj przytoczę, które y, y, najlepiej ze, z pszenic jarych okazały się w plonowaniu. I tutaj y, najlepszą takim rekordowym plonem to była y, Pebbles pszenica siedemdziesiąt trzy decytony, y, Atrakcja siedemdziesiąt decyton, prawda? No i jeszcze tu można Cynthia siedemdziesiąt cztery decytony. No i najlepsza w plonowaniu, można powiedzieć rekord na naszym polu to była odmiana Aura siedemdziesiąt pięć decyton. Yy, czyli tak generalnie z, z pszenice jare wypadły dużo gorzej niż, niż e, e, ozime.
Ale jednak wśród nich wyróżniły się pszenice, które były lepsze w plonowaniu i które gorsze. Tutaj wspomniałem Państwu o pracach doświadczalnych, ale tutaj na naszym polu re- realizujemy również demonstracje, które są zlokalizowane na większych areałach. I tutaj mieliśmy pszenicę Exilir na demonstracji, pszenżyto Belcanto i Tadeus. No i tutaj jak to plonowało? No okazało się, że na większych łanach oczywiście ten plon jest trochę mniejszy, bo tutaj oczywiście duży łan to jest zmienność glebowa, różne warunki glebowe i tutaj się okazało, że Belcanto plonowało na poziomie około sześćdziesięciu pięciu decyton, Tadeus, pszenżyto, no troszkę lepiej, ale niewiele, bo około sześćdziesięciu siedmiu decyton. Natomiast pszenicę e, trudno nam było określić plon, no bo niestety e, może wielu rolników też ma takie problemy. Część plantacji, i to dosyć duża, była zniszczona przez dziki. No i e, niestety e, plon średnio wyszedł pięćdziesiąt decyton z hektara, no ale z zaznaczeniem, że pół plantacji praktycznie e, trudno mówić o jakimś plonowaniu, skoro było zniszczone, zjedzone przez dziki, stratowane, zryte, także y, widzicie, że nasze pole jest y, również nie bez problemów, tak jak i rolnicy mają w wielu regionach y, kraju problemy ze zwierzyną łowną, z sarnami, z dzikami, tak nasze pole no również i, i niestety tutaj na tych placach demonstracyjnych okazało się, że y, dziki również lubią doskonale pszenicę, no i dużą część zjadły. Na koniec tutaj e, tych prac naszych w tym roku, na podsumowanie żniw, chciałbym powiedzieć, że mimo e, właśnie bardzo, można powiedzieć, w tym roku niekorzystnych warunków, no w większości były niekorzystne, oprócz oczywiście tego dostatku wody, prawda, no, która w żniwa było jej, no niestety znowuż za dużo, no okazał się całkiem niezły i trzeba tutaj podkreślić, że zawsze ta agrotechnika tutaj ma takie podstawowe znaczenie, bo jeżeli jest porządna agrotechnika, i tutaj chociażby wspomnę o regulatorach wzrostu, bo te regulatory spowodowały, że mimo tych bardzo gwałtownych, prawda, burz, nawałnic, okazało się, że tam, gdzie były regulatory, te zboża przetrwały te nawałnice. No niestety tam, gdzie była ta zła agrotechnika, e, nieprawidłowe nawożenie azotem, źle stosowane regulatory, no łany zostały e, położone i często nawet niezebrane. Natomiast tutaj nasze pole okazało się, że te regulatory spowodowały to, że zdołaliśmy praktycznie wszystko zebrać.
W terminie, także jesteśmy generalnie, można powiedzieć, na podsumowanie zadowoleni z plonów. Trzeba podkreślić, że mimo właśnie niesprzyjających warunków, jeśli chodzi o pogodę, no i również o tą zwierzynę łowną, która wyrządziła dużo strat, te plony są na dosyć wysokim poziomie i no, trzeba być z tego wyniku zadowolonym, bo nie odbiega on od średniej wieloletniej.